Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Tomb Raider Anniversary. Dzisiaj udajemy się do kolejnego poziomu o nazwie Koloseum. Zaszalejemy i wybierzemy sobie strój złoty, tak epicko trochę. Dobra, jedziemy, Laruś. Oczywiście sobie zmienię broń, bo tutaj nie ma co żałować amunicji, ponieważ ten poziomik jest bardzo krótki, że tak ujmując. I no, po prostu nie ma co marnować amunicji na takie poziomy jak ten. Okej, Laruś. Idziemy. Okej. Pamiętam, że tędy. Kurczę, musiałem się przed nagraniem zastanowić, w jaką miałem stronę płynąć. Ale dobrze popłynąłem. Dobra, na razie idzie mi całkiem nieźle. To jest plus. Ale czy to potrwa długo? Wow! Wynosić się mi stąd. Głupie nietoperze. Czy tam cokolwiek. Ej no, Lara oczywiście ma znowu jakieś brzydkie bugi, że jak jest jakaś ostra krawędź, to ona jakoś tak dziwnie się wytransformuje. Dobra. Jezu. Ja to jestem... Tutaj byłem zestresowany, ale ogólnie ten poziom jest naprawdę bardzo łatwy. Bardzo i bardzo krótki. To trzeba też powiedzieć, przyznać. Okej, wredne gorylki, których nie chcę widzieć w moim pięknym życiu. Au! Okej, niech tam będzie. Mogła pójść lepiej ta walka, ale mogła też pójść gorzej, no nie? Okej, jakiś pan Pirek się odzywa tutaj. Betterliga HH. No, jeszcze jakieś wredne nietoperze. Ach, Lara. Błagam cię, kobieto, nie mamy dużo czasu. 9 minut to nie jest aż tak w sumie dużo, ale dobra. Betterliga... Dobra, ta apteczka jest po drodze, dlatego sobie ją wezmę. Mam nadzieję, że Lara... Och, okej. Tutaj ja się stresuję trochę tym skakaniem, ale myślę, że nie będzie aż tak źle. Dobra. Dobra, kobito. <laughs> Otworzyliśmy przejście z kolejnymi, z fantastycznymi stworkami z tej gry. O nazwie Lwy i Goryle. Better Liga HH. O! No, takie upadki są naprawdę niepotrzebne, bo przez to Lara się... No, nie ścinaj mi. Głupia gra.
Okej. 8 minut. Jest nieźle. Oczywiście mogło być lepiej, ale mogło być gorzej też. Auć. Chyba muszę to z tego zdjąć. Kurde, to mnie zawsze stresuje w tym poziomie. Ta skrzynka jest najbardziej upierdliwą rzeczą w tym poziomie. Nie wiem dlaczego, ale ona mnie po prostu zawsze stresuje, jak przechodzę ten poziom. Ona się tak jakoś dziwnie baguje. Dobra, w sumie mogę ją przyciągnąć, byłoby szybciej, ale co tam. Okej, mamy klucz wolności. Dobra, bierz go. Klucz na balkon. Klucz wolności. W sumie ten poziom jest naprawdę bardzo łatwy. Chociaż nie chcę zapeszyć, bo zaraz powiem to w niewłaściwą godzinę. Auć! No zabij się, kretynie. Znaczy nie się, tylko no po prostu... Dobra, to jest trochę męczące, ale nie ma innego sposobu. No! Głupia kobieto! To nie jest śmieszne. Zostało nam 6 minut, a ty tutaj odwalasz jakieś cyrki. Ja się tak stresuję. Ja naprawdę nienawidzę żadnych gier. Czasówki to jest po prostu moja wada. Albo mój stres największy w życiu. Znaczy w życiu nie, ale ogólnie w grach. Ja nienawidzę czasówek wszelkiego typu. Dobra. Powiedzmy, że jesteśmy przy końcu poziomu. Jeszcze nieszczęsne linki, które czasami mi nie wychodzą. I będziemy... O, 6 minut! Ej! Nieźle. Bywało gorzej. Tylko ja co tutaj... Ja zawsze tutaj jakoś tak wydziwiam z tymi linkami, nie wiem czemu. Och, chociaż pani Croft się załapała. Tia, bo czasami ona mi się nie łapie, nie wiem czemu. Nie pytajcie, wow! Ale to było niezłe. Ej! Ej, to nie jest śmieszne. Dobra, ale dotrwaliśmy. Dzielnie. Dobra, a teraz skok, którego nie mogę sfailować. Magnumy. I idziemy, Lara, idziemy.
Okej. Kurczę. 4 minuty. Nieźle. Jej! Juhu! Poziom skończony. Dobra, więc to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!